Dzień dobry, nazywam się Milena. To jest Fluorek, ma 10 miesięcy. Jest szczeniakiem rasy Barbet, francuski pies dowodny. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o zabawce na inteligencję firmy Outward Hound Nina Ottosson Treat Maze. Jest to zabawka, której poziom został określony na 2. Określa to, że nadaje się dla psów średnio zaawansowanych. Powiem szczerze, że pieski początkujące mogą się frustrować przy tej zabawce i albo ją porzucić, albo próbować zniszczyć. Zabawka wygląda jak dysk. Ma tutaj dwa otwory z jednej i z drugiej strony, z których wypadają smaczki. Zabawka wygląda niepozornie, dlatego że cały mechanizm, cały labirynt jest schowany. W środku znajduje się otwór, w którym umieszcza się smaczki. Zabawka wykonana jest z plastiku. Na obrzeżach oraz na środku zabezpieczona gumą. Jeżeli Wasz pies bawił się wcześniej zabawkami, to tak jak wspominałam w poprzednich filmach, polecam, żebyście i tak towarzyszyli mu za pierwszym razem. Nie dawajcie psu zabawki, nie wychodźcie do drugiego pokoju, tylko zobaczcie, jak pies na nią reaguje. Może się okazać, że na przykład pies będzie bał się tego, że ta zabawka ucieka, albo będzie go to denerwowało. I w tym momencie zacznie ją niszczyć, albo wykaże jakieś zachowania kompulsywne, typu zacznie się drapać, szczekać na nią, piszczeć. I w takim momencie należy zabrać pieskowi zabawkę. Przed podaniem zabawki Fluorkowi ją zapakujemy. Tak jak mówiłam wcześniej, tutaj na środku wrzucamy smaczki. Też trzeba uważać, bo one mogą wypaść, jeżeli troszeczkę nie wcelujemy w tą dziurkę. Smaczki nie przejdą nam na wylot, ponieważ w środku jest zabezpieczenie. Tak, z jednej strony i z drugiej trzeba, tak jak mówię, uważać, bo otwór jest dosyć mały. Tak samo większe smaczki mogą się zablokować. Najlepsze są takie malutkie. Dobrze. Pokażemy Wam teraz, jak Fluorek bawi się tą zabawką. Proszę. Jak widzicie, Fluorek używa łapek i co chwilę wypada jakiś smaczek.
Wydaje się, że ta zabawka jest bardzo prosta, ale labirynt, który jest w środku, blokuje takie bezwładne wydawanie smaczków. Przesunę trochę zabawkę, żeby było. W przypadku tej zabawki pies nie wykorzystuje nosa, wykorzystuje bardziej swoją motorykę niż sam nos. Proszę. Jak widzieliście, Fluor od razu uderzył zabawkę łapą i już czeka na smaczek. Fluor ma tą zabawkę od 1,5 miesiąca i w sumie od samego początku uderzał w nią łapą, nie wykorzystywał nosa. Z tym, że na początku nie było to aż tak ekspresyjne. W chwili obecnej już wie, że tam jest jedzonko, wie, że trzeba uderzyć łapką i robi to bardzo szybciutko, sprawnie, tylko szuka nosem smaczków. W przypadku tej zabawki pies jakby otrzymuje nagrodę koło zabawki. Nie wyciąga jej z samej zabawki. O, widać, że Fluorek tutaj po całym pokoju biega z zabawką. Tak używa łapek, bo wie, że łapkami, ząbkami może wydobyć jedzonko. Jak widzieliście, zabawa zajęła Fluorkowi nieco dłużej niż w przypadku zabawek testowanych wcześniej. Widać, że jest to zabawka bardziej skomplikowana. Czy jest to taka prawdziwa zabawka na inteligencję? No tutaj pies używa łapek do wydobycia smaczków, więc musi troszkę pokombinować, w którą stronę uderzyć. Nie jest ona tak spektakularna, nie wygląda tak fajnie, natomiast funkcja jak najbardziej. Widzicie tutaj Fluorek bardzo się rozochocił, chce się dalej bawić <laughs> zabawką. Plusy i minusy zabawki. Tak jak widzieliście, jest to zabawka zachęcająca do aktywnego podążania za nią, przesuwania, gonienia. Tutaj nie ma mowy o takiej stateczności, bardziej pies ją tak przesuwa, biega za nią.
Co jest plusem i minusem zarazem, ale do tego dojdę za chwilę. Kolejnym plusem jest cena, około 35 zł. Więc jak na zabawkę na inteligencję jest to cena dosyć niska. Teraz przejdę do minusów. Mamy kilka zabawek podobnych do tej, znaczy o podobnej funkcji i ta jest najgorsza ze wszystkich. Na początku wydawało mi się, że te plastiki są dobrej jakości, guma też wydawała się taka porządna. Niestety po półtora miesiąca użytkowania zabawki widać już tutaj jakieś zaciągnięcia, ślady po ząbkach, tutaj guma jest w pewnym miejscu naderwana i szczerze w tym momencie bałabym się zostawić Fluora samego z tą zabawką bez nadzoru. Obawiałabym się, że rozgryzie gumę do końca, zje coś i będziemy musieli jechać do weterynarza. Mamy zabawki o podobnej funkcji innych firm, o których będę opowiadać w kolejnych odcinkach i szczerze mówiąc jestem z nich bardziej zadowolona. Cena tamtych zabawek była nieco wyższa, ale dalej sprawują swoją funkcję, nie mam stresu zostawić Fluora samego z taką zabawką i to jest ich największy plus. Natomiast przy tej, tak jak już wspomniałam, już jakieś uszkodzenia mechaniczne się wkradły i boję się zostawiać psa samego z tą zabawką. Dziękujemy za uwagę, zachęcamy do oglądania następnych odcinków. Jeżeli macie jakieś uwagi, to zachęcam do komentowania.